Cześć! Witajcie na moim kanale. Coś mi się wydaje, że jestem nieostra, ale no cóż, przez ostatnie trzy dni zupełnie było mi nie po drodze z nagrywaniem, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo całe przeprowadzkowe, czy też już wprowadzkowe zamieszanie poszło o trzy kroki do przodu. A musicie wiedzieć, musicie, chcę, żebyście wiedzieli, że odkąd się przeprowadziłam, uczę się wykonywania rzeczy krok po kroku. Jeden kroczek, potem drugi. Nigdy dwa naraz. Lub jeden po drugim, wręcz jeden kroczek, odpoczynek, drugi kroczek, odpoczynek, trzeci kroczek, odpoczynek. Cokolwiek próbuję zrobić szybko, jedno po drugim, żeby albo kilka rzeczy naraz, nie da się. I jestem pod ogromnym wrażeniem, bo w weekend udało się zrobić zdecydowanie więcej rzeczy niż tylko trzy, czyli w piątek jedną, w sobotę jedną, w niedzielę jedną. Wręcz zupełnie inaczej. Naprawdę bardzo to ruszyło do przodu i bardzo się z tego cieszę. Ale niestety Vlogtober się troszeczkę opóźni u mnie, ale jednak żeby się udało aktualizować kanał nieco częściej niż raz na miesiąc, jak to było ostatnio, to postaram się nagrywać troszkę krótsze filmiki. Mam nadzieję troszkę bardziej treściwe, chociaż jak już wiecie, jak ja się rozgadam, to mogę mówić o niczym przez pół godziny. I żeby było troszkę różnorodnie, raz porozmawiamy sobie o czymś magicznym, bardziej treściwym, o pracy z energią. Na początek zaplanowałam tematykę energetyki domu, oczyszczania go i pozbywania się różnych niechcianych energetycznych gości. A raz zrobimy sobie kartę dnia. Kartę dnia lub po prostu kartę, przesłanie jej i jej możliwe znaczenie. I dzisiaj, jak już widzieliście, mamy Eremitę. Nie mam aktualnie super światła, więc na pewno nie złapię ostrości, ale jeszcze oczywiście gdzieś tutaj wrzucę Wam przebitki.
Eremita to w ogóle piękna karta do tematu właśnie oczyszczania domu. Tak ją sobie odbieram właśnie, bo wiecie, kim jest Eremita. To człowiek, który stwierdza na przykład, bo oczywiście ilu eremitów, tyle historii, tak samo jak ile czarownic, ile wiedźm, tyle rodzajów praktyki magicznej, ale tak zupełnie mainstreamowo Eremita to człowiek, który stwierdza, że ma dość, że trzeba, że w życiu mu potrzeba czegoś więcej i on musi się dowiedzieć czego, bo tutaj w tym zgiełku miasta, wśród tych ludzi, którzy ciągle czegoś od niego chcą, to on się tego nigdy nie dowie. I idzie w góry, znajduje sobie jakąś, jakąś, znajduje sobie jakąś jaskinię i tam zamieszkuje. I czeka na oświecenie. Karta Eremity to jest już ten etap w życiu tego człowieka, kiedy on już to oświecenie znalazł. I jest gotowy, by znieść ten kaganek, krużganek, kaganek, krużganek, tą, to oświecenie w każdym razie, tą wiedzę, znieść ją na dół, do ludzi, do miasteczka, do swoich bliskich, którzy może go pamiętają, może nie, nieważne, ale on ma już teraz tą właśnie wiedzę i on już wie, co jest potrzebne, by osiągnąć to zen. I właśnie przez to, że on jest w tej jaskini, on mieszka w tej jaskini, on tam sobie tą energię właśnie tak jakoś wokół siebie oczyścił i takie wibracje do siebie zaprosił, że mu się tam zrobiło dobrze, także on tą uzyskał to oświecenie, którego szukał. I ja bym chciała, tak sobie myślę, że fajnie by było, żebyśmy my nie musieli iść do jaskini na szczycie gór, żeby znaleźć to oświecenie, że fajnie byłoby czuć się na tyle cudownie w domu swoim, móc na tyle oczyścić swój umysł właśnie będąc w przestrzeni, którą już mamy, którą już znamy, żeby właśnie tam doznawać tego oświecenia, żeby właśnie tam móc nawiązać kontakt, czy to z wyższym ja, z wszechświatem, ze źródłem, czy nawet właśnie po prostu z Bogiem, żeby nie trzeba było szukać nigdzie indziej. I wymyśliłam sobie właśnie ten temat oczyszczania, ułożyłam sobie plan, w jakiej kolejności będę opowiadać o tym oczyszczaniu energetycznym domu, wprowadzaniu odpowiedniej energii, wibracji. I pojawiła się ta karta i tak sobie pomyślałam, wow, no właśnie, być takim eremitą u siebie. To nie o to chodzi, żeby zamknąć się na ludzi, którzy z tobą mieszkają i, i udawać, że jest się starym dziadem zamkniętym w sobie. Chodzi właśnie o to, żeby szukać tego oświecenia, żeby szukać tej mądrości i żeby umieć stworzyć sobie warunki ku temu. Tak dzisiaj interpretuję tą kartę. Oczywiście przy innych okolicznościach przyrody ona znaczyłaby coś innego, przy innym pytaniu, gdzie ja nie zadałam teraz pytania, tylko po prostu wyciągnęłam, jaka jest energia teraz. To było pytanie.
Tak, dzisiejsze nastawienie, moja dzisiejsza energetyka jest w ogóle nie eremicka, bo brakuje mi spokoju, brakuje mi wyciszenia, ale nie zawsze trzeba być aż tak wyciszonym. Natomiast umiejętność stworzenia sobie takiej przestrzeni, by kiedy to jest potrzebne, móc się wyciszyć, móc skontaktować się z tym wyższym ja, no to jest właśnie taki cel, który należałoby sobie stawić. To jest umiejętność, którą fajnie byłoby mieć. No i też fajnie właśnie, żeby dom był też miejscem w jakiś sposób, w którym też tej energii nabywamy. To takie jedno z miliona znaczeń dla karty Eremita. Eremita ma dziewiąty numer w Wielkich Arkanach. I ciekawa jestem, jak Wy dzisiaj interpretujecie tą kartę. Może dla Was ona dzisiaj nie będzie właśnie taką zachętą do tego, by zadbać o swoje mieszkanie, zadbać o swoją przestrzeń życiową, tylko będzie niosła jakieś inne przesłanie. I ciekawa jestem jakie. Tymczasem na dzisiaj to będzie tyle. Przynajmniej na ten filmik to będzie tyle, bo może uda mi się wrzucić trochę więcej nagrań jednego dnia. Zobaczymy. Ale do tego czasu żegnam się z Wami i zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat kart tarota lub jeżeli po prostu macie ochotę spędzić ze mną trochę czasu. I oczywiście zostawcie łapki w górę, żeby filmik zdobył większe zasięgi. I do zobaczenia następnym razem. Pa!